Owidiuszowa wizja genezyjska. Zanim się zagłębimy w greckie tradycje o najdawniejszych dziejach ludzkości, które dotychczas tylko spod gęstwiny wydarzeń boskich niekiedy prześwitywały, chyba wybiła godzina, żebyśmy w tym miejscu książki, po przedstawieniu mitów o genezie świata, podali ich do pewnego stopnia antytezę. Owidiuszową wizję genezyjską, która w Przemianach następuje zaraz po cytowanej już przez nas definicji chaosu i poprzez wielkie stadia kosmogonii dochodzi do pojawienia się człowieka. Jeszcze wszechświata nie oświecał Tytan i nie traciła rogów, by je potem odzyskać Luna. Ziemia nie wisiała w przestworzach własnym trzymana ciężarem i Amfitryta ramionami jeszcze nie ogarnęła dalekich wybrzeży. Żywioły gleby, morza i powietrza już były, ale nie stała to gleba, nie płynne morze, powietrze bez światła. Żadna rzecz trwałej nie miała postaci. Wszystko się z wszystkim sprzeczało, bo w jednym ciele mróz mieszał się ze skwarem, susza z wilgocią, miękkie z twardym, lekkie z ciężkim. Bóg ten spór rozprzągł, wyższa moc natury od nieba ziemię odciął, od ziem wodę, przestwór nad chmurne powietrze przejrzysty wzbił, kiedy rzeczy rozwinął, ślepego zmieszania dobył i każdej dał miejsce, pokojem zgody związał rozdzielone. Ognista siła niebiańska nieważka trysnęła w górę, sklepieniem się gmachu stając. Powietrze lekkością i miejscem jest jej najbliższe. Gęstsza od niej gleba tęższe ściągnęła żywioły, brzemieniem własnym zepchnięta w dół, a rozpryśnięta woda ostatnie przestrzenie zajęła, ubitą glebę opasując kołem. Gdy on, ktokolwiek to był z bogów, pociął tę mieszaninę i uporządkował części, nasamprzód ziemię, by jednaka była od każdej strony wielką ugniótł kulę. Nakazał potem się rozpostrzeć morzom i wzdymać pod wściekłością wichrów i opryskiwać wybrzeża. Wnet dodał źródła, jeziora i rozległe bagna. Z gór puścił rzeki, co między krętymi brzegami płyną, aby jedne ziemia wchłonęła sama, gdy inne do morza dotrą, by w większym żywiole wybrzeża już bić, nie w brzegi. Kazał się rozciągnąć polom, dolinom zniżyć, borom liśćmi odziać, skalistym górom dźwignąć w górę. A jak dwie strefy, z prawa i dwie z lewa, niebo zawiera, z piątą między nimi najupalniejszą, tak samo i w dole boska opatrzność na tyleż regionów rozbiła ziemię.
W środkowym, gorącym trudno jest wyżyć. Dwa skrajne śnieg przykrył, dwu zaś przejściowym dał umiarkowaną pogodę, w której żar się z mrozem zmieszał. Wszystkie owiewa powietrze, o tyle cięższe od ognia, o ile od ziemi i wody lżejsze. W nim się mgłą ociągać i ciemnym chmurom, tryskać grzmotom, które będą przerażać ludzi. Wichrom kazał z chmur błyskawice wytrząsać i gromy, ale się szastać po nim nie pozwolił budownik świata, bo i teraz trudno sprostać im, aby świata nie rozdarły, gdy każdy w swoją stronę mknie i pędzi. Taka niezgoda braci. Ku jutrzence, ku nabatejskim królestwom Eur umknął, ku Persji grzbietom, na które brzask pierwszy pada. A wieczór i wybrzeża grzane zachodnim słońcem to jest kraj Zefira. Scytię, nad którą wschodzi niedźwiedzica, naparł Boreasz mrożący. Naprzeciw ziemia pod Austrem chmurna moknie w deszczu. Nad nimi w górze rozpostarł przejrzysty eter nieważki, bez ziemskiego mętu. Ledwie to wszystko rozjął granicami, zaraz się z dawna przygniecionym rokiem gwiazdy na całym niebie rozjarzyły, by za świat nigdzie nie był próżen życia, ciała niebieskie, kształty boskie niebo zajęły, wody iskrzącym się rybom dały schronienie, bestie wzięła ziemia, a lotne ptaki powietrze ruchliwe. Świętszego od tych stworzenia, takiego, które wyższością rozumu by mogło władać im, jeszcze nie było. Aż człowiek zrodził się, czy go z boskiego nasienia Stwórca ów rzeczy uczynił i sprawca lepszego życia, czy świeża dopiero od wysokiego oddarta przestworza ziemia pierwiastki zawierała niebu pokrewne, ją to pomieszaną z deszczem syn Japetowy ukształtował wedle postaci bogów, którzy wszystkim rządzą. Kiedy stworzenia inne w ziemię patrzą, dał człowiekowi postać wzniosłą, kazał oczy ku niebu podnosić, ku gwiazdom. Tak ziemia, jeszcze niedawno bezkształtna, przywdziała nową formę, kształt człowieczy.